Jeszcze nie w tej kolejce mistrza wciąż nie znamy, bo Legia przegrywa w Poznaniu z Lechem. Piotr Parzyszek daje zwycięstwo Piastowi nad Śląskiem, Gliwiczanie wciąż wiceliderem. Piękny gol Michała Nalepy, ale i Arka, i Korona już pewne spadku. Krzysztof Sendecki, to są top momenty trzydziestej czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy, a na początek wizyta w Poznaniu, tam uśmiechy wśród kibiców, bo Lech od dwudziestej czwartej minuty prowadzi z Legią. To dwudziesta dziewiąta minuta, Kolejorz kilkoma podaniami przenosi się pod pole karne legionistów. Zdobywca pierwszej bramki Kamil Jóźwiak do Jakuba Kamińskiego, ten jeden na jeden z Arturem Jędrzejczykiem. Zwód strzał, co za uderzenie, idealnie, dokładnie, tuż przy słupku. Wielka radość przy Bułgarskiej, Lech ostatecznie wygrywa z Legią dwa do jednego. A my jeszcze raz podziwiamy piękne trafienie osiemnastolatka. Młodzieżowcy Kolejorza sprawili, że na boisku nie było widać braku Krystiana Gytkjæra. Lech nie pozwala Legii na świętowanie mistrzostwa w Poznaniu. Na trzy kolejki przed końcem zmniejsza stratę do lidera do ośmiu punktów. Z ośmiopunktową stratą do Legii także Piast Gliwice, który zachowuje pozycję wicelidera, a wszystko dzięki tej akcji. Dośrodkowanie z prawej strony i Piotr Parzyszek trafia do siatki. Piast pokonuje Śląsk Wrocław jeden do zera. Cieszą się kibice w Gliwicach, cieszy się też Waldemar Fornalik, dla którego był to mecz numer czterysta w Ekstraklasie. Przenosimy się do Gdańska, gdzie Cracovia boleśnie przerywa serię Lechii trzech zwycięstw z rzędu. W top momentach akcja, która rozpoczyna się od błędu Flavio, a kończy ją z dużym spokojem Michal Siplak. Pasy, które w dwa tysiące dwudziestym roku przegrały aż osiem meczów, triumfują po raz drugi z rzędu. W Trójmieście wygrywają aż trzy do zera i wyprzedzają Lechię w tabeli. W Szczecinie już w trzeciej minucie Kamil Drygas daje Pogoni prowadzenie z Jagiellonią Białystok. Do tego specjalnie przygotowana na tę okazję cieszynka, ale radość portowców nie dotrwała do końca meczu. Mimo prowadzenia już dwa do zera, Jaga doprowadza do remisu dwa dwa. Mur ustawiony, sprawdza bramkarz Korony Kielce Marek Kozioł. Do piłki podchodzi Michał Nalepa z Arki Gdynia. Nalepa, ależ gol! I brawa od trenera Ireneusza Mamrota, dla którego to setny mecz w Ekstraklasie. Ale Arka nie dowozi zwycięstwa do końca. Mecz kończy się remisem jeden jeden, a to oznacza, że zarówno Arka, jak i Korona dołączają do Ł K S-u i spadają z Ekstraklasy. Remis w Kielcach był wymarzonym wynikiem dla Wisły Płock, która po pięknym golu Huberta Adamczyka wygrywa z Górnikiem Zabrze jeden do zera. Popatrzmy raz jeszcze, bo naprawdę warto. Cudowne uderzenie w okienko, które ekipie z Płocka zapewnia utrzymanie w Ekstraklasie. Pewna utrzymania także Wisła Kraków, a jak zepsuć wrzut z autu prezentuje Ł K S. Piłka do Alona Turgemana, reprezentant Izraela sam na sam z Arkadiuszem Malarzem, ależ zwód i gol! Turgeman w meczu w Łodzi zdobywa w sumie dwie bramki. Wisła wygrywa dwa do jednego, a dla Ł K S-u to już dwudziesta druga porażka w sezonie.
Jeszcze wizyta w Bełchatowie, gdzie Raków Częstochowa nie przegrał od jedenastu meczów, ale tym razem lepsze Zagłębie Lubin. Miedziowi obejmują prowadzenie po bramce Ludomira Guldana, ostatecznie wygrywają dwa do jednego. W dole tabeli już wszystko jasne. W przyszłym sezonie w pierwszej lidze zagrają Ł K S Łódź, a także Korona Kielce oraz Arka Gdynia. Wisła Kraków i Wisła Płock w ten weekend zapewniają sobie utrzymanie. Do samego końca ciekawie natomiast będzie w górze tabeli. Legia już w najbliższej kolejce może przypieczętować zdobycie mistrzostwa. Cień szansy na tytuł mają jeszcze Piast Gliwice i Lech Poznań, ale Śląsk, Cracovia i Lechia wciąż z nadziejami powalczenia o podium. trzydziesta piąta kolejka rozpocznie się w piątek od meczów grupy B. W sobotę Legia gra z Cracovią i może zostać mistrzem Polski. W niedzielę Śląsk Pogoń, Piast Jagiellonia i Lech Lechia. A po tym meczu oczywiście top momenty trzydziestej piątej kolejki.